O, Polacy w Pekinie.
Gdzie my jesteśmy, Filipie?
Ja jestem z wykształcenia architektem i planistą miast.
Mhm. Szczególnie ta konstrukcja na górze e, została zaprojektowana przez Filipa.
我没想到它这个设计还很巧妙。
A,
To jest taka fascynacja z tego, co obserwowałem jako dzieciak, e, będąc na Śląsku.
no, nie Lizbona.
Katowice. Jest to lampa wnętrzarska, którą zaprojektowałem na bazie lamp, starej polskiej lampy ulicznej. Jak sobie tutaj oryginał.
To jest oryginał.
Inspiracją była chińska architektura świątyń. Dostałem pracę w Pekinie. Że nowy kraj, jakieś pierwsze podróże, Azjatki dookoła. To była strasznie duża walka.
也跟 Philip 有一个很好的交流，因为我的别墅在装修已经为期三年半了，这样的话，我觉得可以减少胶的这个这个量。
Cześć moi drodzy, jest dwudziestego trzeciego maja, jestem wciąż w Pekinie. Przyjechałem na spotkanie z moim starym, dobrym znajomym z czasów, gdy jeszcze mieszkałem w Pekinie, z Filipem. Filip jest designerem, architektem, który mieszka tutaj od wielu lat. W jego pracowni w showroomie, który jest za moimi plecami, Filip opowiedział o swoim życiu, o jego pracy, o życiu w Chinach. Po naszym spotkaniu także pracownię odwiedziła jego klientka i udało się także to nagrać, jak Filip rozmawia i oferuje swoje rozwiązanie. Zapraszam Was na to nagranie. Tak, weszliśmy do studia architektonicznego. Patrzcie, jaka lampa. Jesteśmy w Pekinie, a skojarzenie z latami P R L-u. Podróż w czasie i przestrzeni.
O, Polacy w Pekinie.
To jest mój dobry znajomy, którym nie widzieliśmy się bardzo długo.
Witajcie.
Gdzie my jesteśmy, Filipie?
Jesteśmy w naszym meblowym przybytku nazwanym Decalogic Showroom.
Aha.
Jest to nasz um, nowy showroom w Pekinie.
Mhm.
Jest to, można powiedzieć, akumulacja wszystkich najlepszych pomysłów z mojej strony i ze strony mojego teamu. I my od lat zajmujemy się projektowaniem mebli i produkcją mebli na zamówienie.
Od lat w Chinach i generalnie też...
Od lat w Polsce, tak naprawdę z, w Polsce z tego wyrośliśmy w rodzinie.
O, od lat w Polsce. Aha.
A, a ja przeszczepiłem tą rodzinną pasję na, na rynek chiński, pekiński.
Aha.
Tak, ja jestem z wykształcenia architektem i planistą miast.
Mhm. I planistą miast.
Tak, totalnie inna skala.
Aha. Aha.
A tak naprawdę wyrastając w rodzinie, gdzie ojciec był twórcą mebli, gdzie rozpoczął to, tą całą e, pasję meblową w momencie, kiedy ja przyszedłem na świat, no to poniekąd z siostrą mamy to w genach i nie było, nie było <laughs> tak naprawdę możliwości nie interesować się meblami.
Aha. Aha. Zmiany. Buntu. A jak się znalazłeś w Chinach? Jak, jak to się te Chiny pojawiły w twoim życiu?
Mm, w taki sposób, że mm, pracując, mieszkając w Polsce, w pewnym momencie czujesz, że to za mało i trzeba gdzieś pojechać i, i liznąć świata.
Aha. I to od razu Chiny były, czy jeszcze coś?
Akurat y, kolega wrócił z Azji, on był w Hongkongu architekt i mówi: słuchaj, spróbuj Azji, bo tam się dzieje. A w, o, akurat wtedy, w tamtym czasie w Europie była, był kryzys na rynku pracy architektonicznej.
Mhm.
Chciałem pracować w Skandynawii, ale nie było pracy, więc napisałem około dwudziestu maili do Pekinu dwa tysiące dwunastym.
Który to był rok mniej więcej? Aha. Ponad dziesięć lat temu, no.
No, dwanaście lat temu akurat. No i tak się stało, że po szybkim researchu i dwóch wywia- interview przez, przez internet na Skype'ie dostałem pracę w Pekinie.
Aha.
I po dwóch miesiącach spakowałem się, zrobiłem dużą imprezę pożegnalną i poleciałem do Pekinu.
Aha.
Nie wiedząc nic, wiedząc, że Chiny są, ale nie znając nikogo, nie wiedząc nic, wylądowałem, no i zacząłem eksplorować aż do dziś.
W ogóle w co się pakujesz? Aha. No i rozumiem, że wcześniej gdzieś pracowałeś, a potem bardziej poszedłeś na swoje, tak? To jakby taki proces był.
Tak, wszystko zaczęło się od pracy w biurze architektonicznym, który, w którym dostałem pracę tak naprawdę zdalnie, w, będąc w Polsce, przez to pierwsze interview. I to mnie tu przyciągnęło, więc przyleciałem do pracy. A tak się złożyło, że to biuro było, to było takie biuro w Pekinie, które wszyscy nazwali The International Studio, ponieważ ono głównie zatrudniało obcokrajowców.
Aha. Aha.
I to były złote czasy, to były naprawdę najlepszy czas dla mnie, dla...
Kiedy oni chłonęli, tak? Generalnie rozwiązania, otwarci byli.
Tak, to... Tak, to było biuro, gdzie, gdzie było powiedzmy dziesięć osób, z czego osiem to byli, to byli Europejczycy.
Aha.
Więc przylatując tutaj, oni też już tutaj byli dłużej i, i wprowadzili mnie w życie w miasta, a przy tym mieliśmy bardzo intensywny czas, jeśli chodzi o pracę. I to tak, że na przykład trzy dni się nie wychodziło z biura.
Aha.
Takie były początki.
Aha. I tobie się to podobało wszystko.
Um, no tak, masz dwadzieścia sześć lat, jesteś, wiesz, w Azji, energia i praca, wiesz, zarobki trzy, trzykrotnie wyższe niż w Polsce.
No, energia, chłoniesz wszystko. Doceniają cię. A, okej.
Um, więc no, wiesz, nowy kraj, jakieś pierwsze podróże, Azjatki dookoła.
Aha.
Więc no, to był taki naprawdę piękny, wesoły, intensywny czas. Um, a po dwóch i pół roku postanowiłem odejść, gdyż miałem w perspektywie pierwszy projekt wnętrza.
Aha.
Jakoś tak ktoś, ktoś tam coś a, podesłał, a ja to wziąłem um, i postanowiłem spróbować działać samemu.
Mhm.
Wtedy już z moją dziewczyną, która była menadżerem w tym biurze i zaczęliśmy się spotykać.
A dlaczego? Bo to była taka wewnętrzna potrzeba większego wyrażenia siebie, czy nie, czy,
<laughs> Widzę, no, no tak, tak, ja mam... Mm,
czy też tam ci jakoś nie pasowało?
nie, to głównie u mnie jest tak, że w mojej rodzinie przez to, że ojciec zawsze prowadził firmę i kiedy ja przed Chinami tą firmę już w pewien <laughs> sposób pomagałem mu napędzać, ja miałem taki, taką pokusę, że jak wyjadę, to prędzej czy później chcę sobie samemu coś.
Aha, od razu robisz. No tak, tak jakby.
E, I to jest tak trochę rodzinnie uwarunkowane, że my zawsze...
No widziałeś jakby taką przedsiębiorczość tego typu i to dla, naturalnie dla ciebie.
Tak, że jakby... Tak, ja doświadczałem tego, wiesz, od dzieciństwa, jak on prowadził tą firmę i tak, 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 to właśnie to mnie zawsze troszeczkę napędzało w kierunku bycia niezależnym.
Tą wolność czułeś, widziałeś u niego jakby. Aha, fajnie, fajnie.
No i od tamtego momentu y, działam na własną rękę, czyli to był rok dwa tysiące czternasty, gdzie, kiedy był pierwszy projekt.
Mhm. No to teraz jakby powiedz, jak to na rynku działanie. Możemy tak po polsku ponarzekać, jakby jak jest ciężko. Nie, ogólnie y, żartowałem, nie? Jak, jak ci jest z Chińczykami, jak oni, jak oni na ciebie patrzą, jak ty to oceniasz, co oni potrzebują, jak to artykułują, czy oni w ogóle rozumieją to wszystko to tak jak ty, czy oni patrzą przez swoje jakieś kulturowe...
Ha. Mhm. To się bardzo zmienia. A można powiedzieć, że na początku, kiedy miałem te pierwsze projekty, dwa, trzy pierwsze projekty, to ja sobie yy, w pewien sposób yy, to była strasznie duża walka, bo masz yy, takie poczucie, że chcesz to zrobić jak najlepiej, bo masz jakby takie nawyki z Europy, yy, z projektowania w Polsce, a to był powiedzmy od tego tam dwa tysiące dwunastego to wszystko jeszcze było takie, że oni bardzo chcieli, ale i bardzo dużo rzeczy nie rozumieli, jeśli chodzi o, o detal, o, o sposób pracy.
A wystarczyło im wytłumaczyć, czy oni po prostu mówili, że tak to nie, bo trzeba po chińsku i tak jakby taka trochę spływu.
Znaczy, jeśli po, można powiedzieć tak, klient miał wymagania, ale wszyscy wokół, którzy współpracują z tobą przy tym projekcie, bo powiedzmy, jeśli my robimy meble czy, czy wnętrze, no to to on czasem się kończy na tym, że w, w takim projekcie wnętrza apartamentu masz mm, trzydzieści osób, które z tobą współpracuje we wszystkich sferach.
A i żeby to wszystko pogodzić, każdy potem ma jakieś własne miejsca, gdzie nie może ustąpić.
Tak, i jeśli jest, jesteś jednym białym, który widzi całokształt i widzi każdy detal, i jakby przewiduje, co będzie za dwa tygodnie trzeba zrobić. Chcesz to kontrolować, bo ci zależy na efekcie, a, a oni żyją z dnia na dzień, no to, to jest bardzo trudne.
No. A, okej. Poproszę cię teraz, żebyś opowiedział, co tutaj generalnie mamy, co to jest za miejsce.
Um, miejsce tak naprawdę łączy w sobie trzy przestrzenie. To jest duży showroom moich znajomych, którzy mają a, markę sprzedającą europejskie meble.
Mhm.
Są trzy piętra pięknych rzeczy. Później jest centralna część, to jest Design Hub. W tym, w tym lobby urządzamy pewnego rodzaju eventy, wystawy, spotkania dla projektantów, gdzie moja znajoma ma bazę materiałów do urządzania wnętrz, tak?
W tamtej części. Aha.
A po prawej jest nasz showroom Decalogic. E,
Decalogic to jest was, no, brand, tak?
tak.
Pod jakim tutaj? A wcześniej był Young.
Tak.
Young co to jest?
Tak, tak, tak. Young to jest moje personalne studio projektowe.
Aha, to jest bardziej...
To jest firma, którą mój ojciec założył w Polsce czterdzieści lat temu.
Aha, okej. Jasne.
I, i ten Young nadal sobie jest, ale to jest taki bardzo mały, kompaktowy, kompaktowe studio różnych takich mniejszych projektów, a Decalogic to jest firma, która zajmuje się projektowaniem i produkcją mebli do mieszkań i willi.
Równoległe.
I to są meble na zamówienie.
Okej.
Na początku, żeby zrobić troszeczkę, owiać to polskością, to yy, przyświeca nam tutaj lampa, która jest nazwana O R Z siedem I N.
To... No właśnie.
Jest to lampa wnętrzarska, którą zaprojektowałem na bazie lamp, starej polskiej lampy ulicznej. Ta głowica jest ściągnięta z polskiej ulicy. Jak sobie tutaj oryginał, tak, jak popatrzymy tutaj, to rok produkcji to jest siedemdziesiąty ósmy rocznik, czyli jest starsza niż my.
To jest oryginał. Mhm. Mhm.
I, z, I tak naprawdę jak ja ją obserwowałem na polskich ulicach, to zawsze chciałem, żeby ona mogła stanąć we wnętrzu.
Mhm.
I przez lata trzymałem jedną na strychu, ale byłem za młody, żeby wiedzieć, co z tym zrobić, a dopiero kiedy zacząłem studiować i mieć więcej pomysłów, to zaprojektowałem ją. Jest pierwsza lampa powstała w dwa tysiące dziesiątym. I nawet dwie sobie przywiozłem do Chin. Tam stoi jeszcze biała, która była w Polsce stworzona.
Mhm. Ale też nie sprzedałeś nigdy, czy nie oferujesz też nigdy?
Sprzedałem parę. Z tym, że Decalogic bierze, kradnie moją, moją, mój czas na tyle, że właśnie te takie mniejsze produkty, one stały się takim hobby bardziej, a bardzo dużo czasu poświęcam tej marce.
Aha.
Decalogic to są meble tworzone na zamówienie, więc my specjalizujemy się w produktach i projektach dla ludzi, którzy szukają czegoś bardziej personalnego do swojego mieszkania bądź, bądź domu.
Mhm.
Więc popatrzmy na wyspę, która jest nowym modelem.
Aha.
Nazywam, nazywa się Float.
Co w niej jest takiego?
Z racji tego, że się unosi nad ziemią i jest podparta na takiej konstrukcji stalowej w kolorze, a tak naprawdę patrząc na jakąś koncepcyjną sferę, to inspiracją były, a była chińska architektura świątyń, gdzie na czerwonych kolumnach wspiera się bardzo ciężki drewniany dach pokryty um, szarą płytką, bądź tu dachówką.
Aha. A, jasne. Masyw.
I, i taka jest jakaś, jakieś odniesienie do, do, do tutejszych klimatów, a technicznie jakbyś, jakby miałoby ci coś zaskoczyć, to zaskakuje klientów, to jest przesuwany bar, który, który odkrywa tajemnicę dla szefa kuchni.
Mhm. Aha.
I sobie wyobrażamy, że dzieci z żoną siedzą sobie na dru- przy, po, po drugiej stronie, a my gotujemy przed nimi.
Aha. To jest stolik, tak, stół. Jasne.
Um, cała ta wyspa jest y, wspomagana tym...
Tutaj pokażę taki element, przepraszam, który ja zauważyłem.
O, proszę, jest
Proszę bardzo.
Katowice,
Nie Lizbona.
nie Lizbona. Ja mieszkałem y, całe życie na Śląsku, więc, więc y, ten brutalizm też Śląska i, i, i ten taki, e, można powiedzieć, powiew socjalistycznej architektury zawsze też troszeczkę przejawia się w moich meblach. Jak popatrzy się na, na produkty typowo, a tworzone typowo w Chinach, to one są inne. Te bryły są ciężkie, monumentalne poniekąd. Te tutaj.
Aha.
To jest jakby moje...
Te, te śląski, ten duch, tak?
Tak, tak. I, i ja lubię też mieszać coś bardzo takiego um, gładkiego i detalicznego z czymś, co jest takie lekko ręką potraktowane i takie trochę industrialne.
Mhm.
Um, też tworzę wnętrza innych na przykład sklepów na Sanlitunie, gdzie jest bardzo dużo eksponowanego e, e, betonu.
Mhm.
Wszystkie instalacje są eksponowane i to jest taki zawsze, to jest taka fascynacja z tego, co obserwowałem jako dzieciak, e, będąc na Śląsku.
W międzyczasie chciałbym wam pokazać jedną z restauracji chińskich, która znajduje się w Langyuan Station. To jest taka, to jest taki kompleks, teren, w którym znajdują się warsztaty fotograficzne, showroomy, także restauracje. Tutaj przybywają często młodzi, młodzi Chińczycy. A najważniejsze jest teraz to, że to miejsce, wnętrze zostało zaprojektowane właśnie przez, właśnie przez Filipa. Tutaj jest kuchnia, ale już samo wnętrze, czyli szczególnie ta konstrukcja na górze, została zaprojektowana przez Filipa, wykonana została przez zewnętrzną firmę, która po zespawaniu tych elementów miała problem z wniesieniem ich do środka, ponieważ nie zaplanowali tego, że to jest większa konstrukcja niż, niż się wydaje. Patrzcie, taka przestrzeń Ciekawa. No, to jest właśnie robota, robota Filipa. 可以问一个问题吗？你们里面这个内容就是设计的，你们这个感觉？
还非常有特色，因为我们刚开始来的时候看到这个店铺，以为它面积不大，而且设计了二层，它没有显得这个空间很拥挤。
Aha.
所以我们当我们看到一个二层的一个很精美的一个楼梯，到二层的时候，它其实上边容纳的人数得有十几个人，所以也是我没想到它这个设计还很巧妙。
A. A. A.
Um, jak sobie przejdziemy, tutaj jest strefa y, garderoby i szaf. I tutaj mamy trzy systemy. To jest system frame, hang i leaf. Czyli o, po, zaczynając od takiego typowego rozwiązania szafy z dwoma drzwiami, po coś, co jest bardziej wyeksponowane. Wielokrotnie klienci sobie robią dużą zabudowę, żeby ukryć wszystkie swoje ubrania, ale na przykład coś, co nosisz w ciągu tygodnia albo sezonowo, chcesz to widzieć, wyeksponować i, i tak naprawdę, wiesz, mieć dostęp taki bardzo wizualny.
To jest tutaj.
A tu jest coś pośredniego, czyli e, mamy szkło, mamy też trochę ciężką bryłę, ale też możemy ją otworzyć. E, Mamy pewne dodatki, które, które służą przechowywaniu biżuterii i tu na przykład idea jest taka, że to jest taka, taki moduł dla kobiety, dziewczyny, która jest bardzo zajęta i ona nie ma czasu siedzieć i się malować co rano, tylko ona wstaje i w biegu zakłada swoją biżuterię, przegląda się w lustrze i wychodzi do pracy.
Aha.
I to jest też, my tworzymy rzeczy dla ludzi młodych, aktywnych, którzy...
I taki też, tacy też was, są wasi klienci ostatecznie.
Tak, przeważnie to są ludzie powiedzmy od trzydziestego do czterdziestego roku życia, którzy lubią design europejski, proste formy, którzy szukają jakości i przeważnie oni albo szukają jej w markach zagranicznych, ale to się wszystko zmieniło i te firmy, które importowały meble z Europy, no przez COVID to wszystko uległo zmianie, jeśli chodzi o...
Aha. Okej, a powiedziałeś o wieku, a to są osoby, najczęściej Chińczycy, którzy, jak ty ich oceniasz, to są osoby, które żyły za granicą, były zafascynowane w ogóle jakkolwiek za granicą, bo wiemy, że Chiny, no można powiedzieć tak, są uważane za taką odrębną cywilizację ze swoimi kodami kulturowymi, swoimi symbolami.
Tak.
I kto akurat, dlaczego przychodzi ktoś do ciebie?
Tak, z tym... Mhm. Um, właśnie to jest klient, który mm, nie do końca jest tak, takim klientem, do jakiego się przyzwyczailiśmy, czyli do takiego bardzo zakorzenionego w chińskiej kulturze, ze swoimi nawykami, który, który szuka tradycyjnych rozwiązań. To jest klient, który właśnie edukował się za granicą, albo dużo podróżuje, pracuje często w międzynarodowych firmach, mówi dobrze po angielsku, Często kształci dzieci w, w zagranicznych szkołach i rozumie mm, tą, ten design, który jest taki ponadczasowy, który może cieszyć ich przez, nie wiem, kolejne dziesięć piętnaście lat.
Mhm.
Yy, pomimo że ich gust może się zmieniać, to przez to, że ten design jest taki może bardziej neutralny, to on z nimi będzie i, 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 i oni jakby nie będą mieli nic przeciwko, że już wyszedł z mody albo, um, albo ich gust się zmienił.
Jasne. Kolejne pytanie, bo ja będę ci przerywał. Eee, czy zauważasz, że ci klienci, oni robią to dla siebie, dla swoich estetycznych jakichś tam e, uwarunkowań, to oczekiwań, czy też dlatego, żeby się pokazać przed znajomymi, bo wiemy generalnie, że Chińczycy jakby ta w społeczeństwie, bardzo ważna dla nich jest rola w społeczeństwie, w grupie, zachowanie twarzy, budowanie takiego wizerunku.
Tak. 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 Tak.
No i właśnie, jak, jak ty to oceniasz?
Tak. I teraz na całe szczęście w większości są to klienci, którzy, którym naprawdę zależy na tym takim użytkowym, użytkowym aspekcie i na jakości.
Mhm. No i ciebie, ciebie to cieszy wtedy, nie? Bo...
Tak, no bo wiesz, i tak jak rozmawialiśmy o tym, o kulcie designera, to, to masz też poczucie, że oni przychodzą do ciebie, bo wiedzą, że jesteś dobrym designerem z doświadczeniem, ale tak naprawdę po kilku rozmowach ty trochę schodzisz na bok, a, a zaczyna się rozmowa, wiesz, o jakości materiału, o tym, jak ja chcę użytkować tą szafę, jak ją zaplanować i wtedy ja mam poczucie, że tak naprawdę spełniam się, że to nie jest tylko, wiesz, fajnie wygląda i będziemy robić zdjęcia, żeby się pokazać albo zapraszać znajomych, tylko robimy coś, co, wiesz, oni na...
Mhm. Mhm.
wiedzą, że dziesięć lat będą użytkować, że tam, że na przykład mamy w planie dziecko, nie?
Mhm.
No to jak będziemy planować tą kuchnię. Ale jest, powiedzmy, powiedziałbym pięć procent klientów, którzy na przykład urządzają bardzo duży apartament albo willę w Pekinie i to jest ich trzecia nieruchomość, która jest takim trochę miejscem trochę pokazowym.
Mhm.
Czyli nie korzystają z niego, nawet może raz w roku, ale przyjeżdżają tam znajomi albo są jakieś um, obiady organizowane.
Widzę u ciebie pasję, to jak ty opowiadasz o przykładach, bo ty tym żyjesz. Jakbyś powiedział coś więcej o sobie po tych dwunastu latach, jak, na jakim ty jesteś etapie w życiu, będąc w Chinach, y, jesteś w związku małżeńskim z Chinką, y, masz tu dziecko, tak?
Mhm. Okej. Tak. Tak.
I jak ty się widzisz?
To jest dobre pytanie.
I, i bardzo często o nim myślę tak, tak naprawdę, jak ja się zmieniłem, będąc, pracując tutaj i robiąc to wszystko. I tak naprawdę y, aspekt kreatywny jest nadal ten sam. Nadal mam ten sam pęd, żeby tworzyć rzeczy dla ludzi, żeby one były, wiesz, y, piękne i funkcjonalne. I tym się cały czas cieszę. Co się zmieniło? No na pewno się zmieniło to, że jak masz rodzinę, masz dziecko, to masz troszeczkę inne priorytety i musisz wszystko planować bardzo dokładnie z wyprzedzeniem. Zwłaszcza kiedy masz taką markę, gdzie już jest więcej ludzi na pokładzie, gdzie jest showroom, gdzie to musi iść codziennie naprzód, no to mm, bardzo dużo się zmienia w osobowości, jeśli chodzi o, o, o wyprzedzenie faktów i planowanie. To jest to, to czego często właśnie yy, w Chinach brakuje.
Mhm.
I ja to w mojej firmie wprowadzam, takie, takie dalekosiężne planowanie. Um, no tak naprawdę jest tak, że po dwunastu latach działania tutaj, mieszkania tutaj, zawsze mam okresy o my, takie, że myślę, kiedy wrócę do Polski.
Mhm.
I co jeszcze muszę zrobić tutaj, żeby móc sobie wrócić.
A, czyli masz ten cel powrotu, który gdzieś tam w głębi serca, gdzieś tam, tak jak wcześniej widziałeś, że będziesz na swoim, to, to tak teraz...
Y, tak, mam, mam, mam. Tak, to, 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 to się tak zmienia. Um, ale nawet moja żona bardzo jej się podoba w Polsce i, i ona też py- pyta, a jak wrócimy, to, to jak będzie? I gdzie będzie Docia chodzić do szkoły i tak dalej, i co będziemy robić, ale też ją to bardzo interesuje, więc życie w Chinach jest, jeśli jesteś obcokrajowcem, to albo to zależy od osobowości, ale albo naprawdę się zakorzeniasz w taki sposób, że mówisz sobie, że to jest już twoje docelowe miejsce.
Masz takich znajomych? Nie tylko Polaków, ale obcokrajowców, Europejczyków?
Nie.
Aha.
Nie. Mam, właściwie mam wszystkich moich znajomych mam takich, że albo wyjechali, a jak jeszcze tu są, między słowami mówią, że te Chiny, że oni tu żyją, ale, ale, ale to nie jest, to jest w pewien sposób zawsze takie trochę tymczasowe.
Ale to jest czasowe. Mhm.
O.
Mhm.
Bo wydaje mi się, że żyjąc w Chinach dla nas ym, różnice kulturowe są tak totalnie inne, yy, że to do tego bardzo trudno się z tym tak bardzo przeprosić, żeby to totalnie zaakceptować. A jakbyś mieszkał na przykład w innym kraju w Europie, no to jest oczywiście łatwiej, bo jesteśmy w tym samym kręgu kulturowym.
对呀，那个什么呢？大理石。对呀，我。
呃，我喝我喝水。我们我们到哪里坐啊？就在这儿吧。
就在这儿吧。
OK。
Nie, 可以。
然后你在这儿可以看到我们橱柜的一些功能。
哦，我先参观一下，怎么样？
好啊，好啊，Friday， Come on. Uh, let's introduce our showroom.
So, welcome.
呀。
I'm Frank Fu. Uh, I'm a partner of uh, Philip Galushka. We work together for this uh, brand name, Decalogic. We work together it's about six to maybe six, seven years. I response for the another part, for example, the production and the installation, customer service, after sales services.
A, production side, okay. Okay. Widać, jak Filip opowiada e, o tym miejscu, czyli generalnie też pokazuje to te rozwiązania, które przed chwilą, no, w pierwszej części nagrania było widać. Wcześniej mnie Filip uprzedził, że przyjeżdża właśnie klientka, e, która ma willę pięćset metrów i w najbliższym czasie podejmie decyzję na temat niektórych rozwiązań.
我是朋友介绍认识了傅先生，呃，因为听说他已经在这个呃厨具啊、全屋定制已经很长时间了，也非常有经验，所以呢，今天我到他的这个新的展厅来参观学习一下，也跟呃 Philip 有一个很好的交流，希望能帮助我去做到一些解决方案。
Mhm. A.
因为我的别墅在装修已经为期三年半了，我希望有三个月我可以结束这个 decoration 的工作。
Aha.
你看这个，他们俩是一样的。它是用这样的，呃，就是只有一层胶嘛，所以它它这样的话，我觉得可以减少胶的这个这个量。
是。因为你有嗯电网是吗？
对的，对的。
对。
对，但是都是在那个基础上来做的啊，做的。
Filip jest wciąż na spotkaniu ze swoją klientką. Ja mam nadzieję, że to spotkanie będzie bardzo owocne. Tymczasem ja już kończę to nagranie, ponieważ jadę na spotkanie z inną osobą. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał. Do zobaczenia.